Chyba wystarczy. Jednak można było jeszcze trochę. Ale chyba wszyscy mamy dokładnie ten sam problem, parkując w takich miejscach. Dojeżdżamy, dojeżdżamy, żeby było jak najbliżej ściany, no ale żeby w nią nie walnąć. Kojarzycie to? To jest prawie na każdym parkingu w hipermarkecie. I takie coś naprawdę się sprawdza.
To coś nazywane jest odbojnicą parkingową, ogranicznikiem albo stoperem.
Taki stoper to najlepsze rozwiązanie, ale żeby spełniał swoje zadanie, no to trzeba go przykręcić. No i nie będziecie mieli problemu, jeżeli macie prywatny garaż. Ale w takich garażach jak ten, które należą do wspólnoty, trzeba się pytać o zgodę, a tą zgodę nie zawsze dostaniecie. Dlatego mam rozwiązanie, na które zgody nie trzeba. Stoper, który się przykleja. Producent daje taśmę, ale osobiście tej taśmie bym nie wierzył. Przykleiłbym go na jakimś kleju elastycznym. No to testujemy. Pierwszy sygnał jest, ciach. Samochód też się zatrzymał. Wprawdzie nie jest tak solidny jak pierwszy, ale spełnia swoje zadanie. No i przede wszystkim nie trzeba nikogo pytać o zgodę. A teraz mam coś dla tych, którzy lubią się wyróżnić. Halo? Mobilki, mobilki, ile do ściany? Nie, tak to nie działa. To nic innego jak czujnik zbliżeniowy z sygnalizacją świetlną, urządzenie o nazwie semaforek. Całość mocujemy do ściany. Sygnalizator świetlny mocujemy w ten sposób, żeby go było dobrze widać z samochodu, natomiast czujnik zbliżeniowy tak, żeby był na wysokości najbardziej wystającego miejsca w samochodzie.
Grzesiek w ramach testu przykleja semaforek taśmą, ale urządzenie posiada wbudowane otwory na śruby i lepiej przykręcić je do ściany. Wiadomo, takie świecidełko może się komuś obcemu spodobać.
Zapaliła się zielona lampka, to znak, że czujnik działa. Teraz żółta, około 1,5 metra do ściany. I czerwona, zaparkowane, 50 cm od ściany. Zasada działania tego urządzenia jest dokładnie taka sama jak czujników parkowania, które zamontowane są w samochodzie. Zaleta, łatwość montażu, wada to, że działa tylko tam, gdzie je zamontujecie.
Niestety kolejne parkingowe akcesoria też mają tę wadę.
O. No i tak właśnie wygląda wysiadanie. Zgodnie z ustawą szerokość miejsca parkingowego nie może być mniejsza niż 2,30 m. I coraz częściej miejsca parkingowe są tej szerokości. A 2,30 to naprawdę nie jest dużo miejsca. No i chociaż nie wiadomo, jakbyśmy się starali, to wcześniej czy później uderzymy drzwiami w ścianę i obijemy ranty drzwi. A naprawa rantów drzwi nie jest tania. <laughs> No chyba że potraficie to zrobić sami, bo oglądaliście jeden z felietonów 101 napraw. To tak. Ale jeżeli nie, to mam sposób, żeby tych rantów nie obijać. Pierwszy to takie odbojniki z pianki, sprzedawane po dwie sztuki. Na pewno spełnią swoje zadanie, ale minus jest taki, że są krótkie. Drugi sposób to taka pianka sprzedawana na metry. Dwumetrowy odcinek jest o 10 zł droższy od zestawu tamtych pianek i właśnie tą piankę przykleję tutaj na ścianę.
Tak się składa, że mata ma szerokość 20 cm, dokładnie tyle co pasy namalowane na ścianie parkingu.
Put your hands up. Put your hands up. Yo, yo. Według mnie ten sposób jest lepszy, dlatego że chroni cały samochód i nie musimy go zatrzymywać w odpowiednim miejscu. No a jeżeli traficie taką ścianę jak ta, to wspólnota nawet nie zauważy.
Z takim zderzakiem na ścianie nie trzeba już otwierać drzwi z duszą na ramieniu.